Hejka, jest xAngela, sorki bez kamerki, ale po prostu szybkie info dla Was, dla tych, którzy jeszcze nie wykorzystali swojej waluty eventowej i wiecie, bombki, kupon bombki i kula sezonów. No to jak wiecie, już Kasper zniknął, także w Karkahan została Ewelina i do niej możemy pójść i te wszystkie kupony, które Wam zostały, wymienić. Mam 11 kuponów. Dobra, kupmy. Do Mythar na pewno wezmę sobie teleport. No weźmy to. Chyba dobra, do Mythar. 3 razy do Mythar. Mythar się przyda. Dobra, to tak. Mythar zawsze spoko. A kupmy to. Prezent szczęśliwca. Za 45 i 7 nam zostanie. Dobra. Teraz otwórzmy na kolosa. Błogosławieństwo. Chowaniec. No i heroiczny. W sumie powiem wam, że myślałam, że będzie coś lepszego, nie? Ale no niestety. No i chowaniec. To mi nie jest w ogóle potrzebny ten chowaniec. Zobaczmy tego wędrowca poza czasem. Tak, jak to wygląda? O, w sumie to spoko, tylko to bardziej na mężczyznę. <laughs> No ale cóż. Dobra, mamy jeszcze 7. To mi nie jest potrzebne. No, to weźmy leczenie, to najbardziej chyba optymalna opcja. No i super. Dobra, moi drodzy, a więc ja bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście możecie się pochwalić, czy żeście coś wylosowali z Elity Trójki, bo ja niestety w tym roku nic z tego eventu. Jedynie tam jakieś parę her i oczywiście unikaty, ale legi żadnej. No, a ja teraz się żegnam. Zapraszam oczywiście na live'iki. Trzymajcie się. Pa, pa.